Cześć, siemanko, z tej strony enzzi. No i słuchajcie, jeżeli chcecie jutro kolejny odcinek, a w zasadzie jeżeli chcecie jutro dwa odcinki na kanale, jeden z przeglądu modyfikacji, drugi z Crazy Craft, to zostawcie już teraz łapkę w górę, jeżeli uda wam się przebić pięć tysięcy łapek, jutro wrzucam wam te dwa materiały. Czemu pięć tysięcy? Bo pod ostatnim odcinkiem dobiliście sześć i pół tysiąca. Ot tak, po prostu, dla was to jest nic, to jest, tak wam to idzie, że, że to jest masakra, więc pięć tysięcy łapek nie będzie chyba dużym progiem, a mam nadzieję, że także wam ten film się spodoba i te łapki nie będą tylko dlatego, że ja wymagam, tylko dlatego, że odcinek wam się spodoba. Zresztą za te łapki macie profity, bo wrzucę wam dwa odcinki jutro, więc no, no mam nadzieję, że wam się spodoba i, i chyba możemy jechać.
I lost my last soul, but now I got a new.
No dobra, słuchajcie, dzisiejsza modyfikacja, a w zasadzie dwie modyfikacje. Znaczy, no może nie dwie modyfikacje. Będzie modyfikacja i będzie zestaw komend. I te komendy, jak i modyfikacje będą dodawały do naszej gry memy. Znane nam memy, różne dźwięki, efekty takie dźwiękowe. Więc jest to jedna z takich śmieszniejszych modyfikacji. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, bo mi na samym początku, jak już tutaj bawiłem się kilkoma przedmiotami, spodobała się, <laughs> więc naprawdę mam nadzieję, że odcinek także wam się spodoba. No i słuchajcie, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnego odcinka, chcecie być na bieżąco, chcecie dostawać powiadomienia, już teraz możecie kliknąć sobie przycisk od subskrypcji i możecie kliknąć sobie także dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. I mówię to teraz, bo potem mnie nie słuchacie. Zresztą ty też teraz mnie nie słuchasz, bo niby tak słuchasz, że daj subskrypcję, ale masz to w dupie tak generalnie i nawet się tym nie przejmujesz za bardzo. Mówisz, aha, fajnie i tak, i tak wiesz, tak w ogóle obojętne ci to. Więc mówię teraz do ciebie, jeżeli chcesz, to kliknij, jeżeli nie chcesz, nie musisz. Dobra, nieważne, koniec już tego żebrania o wszystko, enzzi, starczy ci już. Uspokój się. <laughs> Dobra, słuchajcie, najpierw zacznijmy sobie od modyfikacji, a potem przejdziemy do komendy. Więc tak, co my tutaj otrzymujemy? Jeszcze mam poprzednią modyfikację. <laughs> Nie usunąłem jej jeszcze. Słuchajcie, mamy właśnie coś takiego jak mem in a bottle, czyli mem w butelce. I mamy różne przedmioty, jak widzicie, dzięki którym będziemy mogli sobie stworzyć właśnie takie takie memy jakby w butelce. Nie wiem generalnie, o co chodzi, ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym tutaj przedstawić wam rzeczy, które mamy dodatkowo dodane do gry, które będą prawdopodobnie dodawały nam jakieś dźwięki, aczkolwiek to jest Trump, tra <laughs> włosy Trumpa, tak? <laughs> Mogę sobie na głowę założyć. Faktycznie, wygląda teraz jak y, prezydent Ameryki. Tak, bardzo fajnie, świetnie. Okej, zdejmijmy to może. Y, N C W belt. Możemy to założyć? Tak, możemy to założyć na klatę. O jest! To jest pasek, ale jaki kozacki pasek, ej. Ale kozacko to wygląda, ja taki muszę mieć na stały chyba w mojej postaci. Wow, fajnie, mi się podoba. Dobra, słuchajcie, daję to pięć armoru, aczkolwiek może to skraftować? Nie, nie możemy. Nic z tego nie możemy skraftować. Mamy leather belt, czyli... Aha, inny jeszcze pasek. To fajnie, ale ten daje nam cztery do siły, cztery do staminy. I możemy go założyć dopiero na os-, na osiemnastym levelu. Fuck, ale nice, w zasadzie bardzo fajne.
Okej, mamy maskę trolla, <laughs> możemy ją sobie założyć i tak latać po grze. Więc też bardzo w porządku. Czy ona daje nam jakieś rzeczy? Ale z tym paskiem jeszcze lepiej wyglądam. Czy ona daje nam... Tak, jeden do armoru, to w zasadzie no <laughs> nic specjalnego. Yy, Grand Hat, okej, czyli mam czapkę dziadka. Nie ogarniam. Aha, czyli że taki niby beret, ale taki... Taka czapeczka wici. Taka... Niby z daszkiem, ale bez daszka, tak <laughs> razem z czapką wszystko idzie, taka nie wiem. Nie mam pojęcia, jak on to nazwać. W każdym razie, dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Mamy pineapple, to możemy zjeść?
I have pineapple.
A nie, <laughs> możemy dźwięki sobie wytworzyć.
I have an apple. I have a pen.
Okej, I have an apple, I have a, a... Co? Jak to piosenka w ogóle szła? Dobra, nieważne, słuchajcie. Kiedyś w ogóle robiłem modyfikację chyba taką, nie?
I have a pen. I have pineapple.
Tak, pe... Tak, robiłem modyfikację Pen Pineapple Apple Pen w Minecraft i tam też właśnie były piosenki, mogliśmy sobie craftować różne rzeczy. Więc też ciekawie, aczkolwiek no tutaj jest to ściągnięte ewidentnie i niefajnie. Mamy cebulę. Tylko nie wiem, co można z cebulą zrobić, czy można ją zjeść? No cebula akurat, no <laughs> cebula, ogarniam, o co chodzi. Mem jak najbardziej adekwatny do nas, ale <laughs> tutaj, znaczy do Enziego, który żebrze w kółko łapki, a <laughs> nieważne. Yy, ale nie potrafię określić, po co nam ta cebula. Być może będziemy mogli ją zjeść. Tylko że foodbar mi nie za bardzo chce spaść. Nie wiem, czy będziemy mogli to zeźryć, czy nie zeźryć. Bo generalnie to nie są wszystkie rzeczy, które zostały dodane do modyfikacji. Większość tych zabawnych memów jest właśnie w tych butelkach. Więc tam dopiero wam wszystko pokażę. Ej, to, tą cebulę można tylko zjeść i nic więcej. Boże, jakie głupie. Po co, po co jeść cebulę? Fuck. Bez sensu. Okej, mamy Mineburgera, mamy wafla, mamy popar... Co? Pop-tart. Fuck. Okej, okay, mamy minecraftowego burgera, którego też można zjeść, ale nie będę go używał teraz. Mamy wafla, którego też można zjeść. Pop-tart, to też chyba można zjeść, to możemy wyrzucić. I mamy saksofon. The fuck? Za każdym razem gra to samo? Nie. Dobra, trochę za dużo tego naraz zrobiłem. Nieważne. <laughs> Okej. Słuchajcie, zostawmy to w spokoju. Keyboard. Mechaniczna klawiatura. Ej, the fuck? Czekajcie, ja chcę wyłączyć shadery i zobaczyć, jak ta klawiatura wygląda. No to jakaś fajna klawiaturka jest chyba. Tak, tak mi się wydaje, czy nie? Tak, mamy klawiaturę normalną. O, fuck, rozwaliłem klawiaturę, ale nic się z nią nie dzieje. Nie możemy nic z nią zrobić. O, fuck, więcej klawiatur. Po prostu ona sobie wygląda. I tyle. <laughs> Okej, bottle block. Yy, nie ogarniam. Aha, czyli możemy po prostu sobie takie coś poukładać gdzieś na ziemi, tak? O to chodzi. To fajnie. To świetnie. I mamy właśnie mem w butelce i mamy też mem w butelce, który możemy rzucić. I o co w tym chodzi?
Aha, czyli tego nie możemy na razie wypić, bo nic tutaj nie ma. Mamy mem w butelce, ale musimy go przerobić. Robimy sobie strzałę butelkę, robimy sobie potem gunpowder z butelką i wychodzi nam z tego mem, splash mem in a bottle, więc mem w butelce. Włączmy sobie z powrotem shaderki, żeby to ładnie wszystko wyglądało, żeby było piknie. Alo, dziękuję. Okej. Włączmy sobie może jeszcze dzień. Time set yy, die, day, okej.
P P A P P A P
Okay. Pen pineapple pen akurat mi się załączy. Ej, jest nawet ten ziomek tutaj!
P P A P.
Jak kozacko w ogóle ogarniacie to? O fuck. <laughs> Świetne.
I have pineapple.
Ale to jest świetne. Ej, i on jeszcze dźwięki wydaje. Masakra. Ej, ale fajnie.
I have an apple.
Ja bym go zostawił, bo muzykę mi włącza.
Uh, apple pen. I have pineapple.
Dobra, zabiję go.
Apple pen.
I ten dźwięk jeszcze z końca muzyki, gdy go zabijam. <laughs> Masakra. Okej, słuchajcie, lecimy dalej. Coś nam się trafi.
Too slow. Too slow.
Za wolno. Okej, a co to jest?
You're too slow.
No tak, wiem. Zorientowałem się, ci powiem.
Too slow. You're too slow.
Okej. Tego akurat nie kojarzę za bardzo.
Here comes dat boy.
Oh shit.
A co to jest za ziomek? Dad boy. Okej. Takiego mema nie znam, aczkolwiek jest to żaba na rowerze.
What up?
Kim? Spowiedziałeś? Halo?
Here comes dat boy.
Oh shit, what up?
Okej, Dad boy. Fajnie. Granddad.
Oh shit, what up?
<laughs> Co? Z Flintstone'ów?
Here comes dat boy.
Dobrze mówię? Nie. Nie wiem, co za muzyka. Kojarzy mi się skądś.
Here comes dat.
<laughs> Ale dziadek jest jak najbardziej, więc dobra. Lecimy dalej, coś tam się stworzy. Chyba z C S A. <laughs> Get no scope, okej, fajnie, Sawki no scope'a zawsze fajnie strzelić. Okej.
Too slow.
Too slow. Ty już byłeś, ziom! No, ty też już byłeś! Idź ode mnie! O!
These nuts.
<laughs> These nuts. Okej, nice. Co jeszcze będzie ciekawego tutaj? Pieseł! Doge! Wow, jaki fajny! Wow, ale śmiesznie. Ale fajny pieseł, świetnie. Co my jeszcze?
Rapper Moonman in the house.
Moonman? O, the fuck, co ty masz z ryjem, ziom? Kim jest Moonman? Nie znam tych memów wszystkich.
Give me some beats.
Give me some. <laughs> Okej, to idę dalej, tutaj może sobie przeskoczę. Szkoda, że to wszystko jest w butelkach i randomowo się tworzy, a nie tak, że wiecie, że ja mam jajka spawnujące, byłoby weselej.
Here comes dat boy. Oh shit, what up?
Granddad, okej, fajnie. Świetnie, to będzie...
Here comes dat boy. Here comes dat boy.
No, daj mi kogoś innego. No, nie chcę go. <laughs> Zaraz przejdziemy po prostu chyba do tego, do command bloku, bo widzę, że tutaj...
Koteł. To jest Nynkat, ale świetnie. A gdzie masz, kolego, tą tęczę taką za sobą? Jest Nynkat i Takkat. T tak Nyn. Okej, świetnie, fajnie. Czy jednak coś innego? Shrek nawet jest! Mamy...
Ogres are like onions.
Mamy Shreka w grze. Ej, ale świetnie. I ma jak, jakie uszy i sto, stąd można świeczki wyciągać podobno. W filmie tak przynajmniej było, wiecie, wam powiem. Normalnie świeczki się wyciągało. Co my jeszcze? Znowu Nynkat.
Strength four stam leather belt. Ah, level eighteen. Uh, uh.
Okej. Wypadł nam jakiś y, y, dźwięk, a mamy jeszcze lederowy właśnie y, ten pas, więc świetnie. Okej, lecimy dalej. Co my, co my jeszcze? Okej, tylko też nie kojarzę. Nynkaty. Grandad, no nie, Boże, znowu ta muzyka. Tylko nie to. Kim ty jesteś? Donkey Kong. O, masakra. Czyli jednak więcej rzeczy jest. Szkoda właśnie, tak jak mówię, że nie ma tutaj...
Rapper Moon Man in the house.
Nie ma tutaj tych jaj eksponujących, to byśmy mogli wszystko naraz sobie zobaczyć, a tak randomowo to po prostu leci, nie? Zróbmy tak.
Here comes that boy. Here
Wesoło się zrobiło. Kim ty jesteś? Edward Kill. Okej. John Cena nawet jest, słuchajcie.
Here comes that boy.
Forever Alone <laughs> jest. Jest John Cena. Okej, w skrzynce mieliśmy skrzynkę.
What up?
Ale świetnie. Okej, jest John Cena, jest Donald Trump nawet.
What up?
Wow. Fajnie. Troll nawet gdzieś jest, słyszycie?
What up?
Ogres are like onions.
Masakra. <laughs> I John Cena. A on jest tym ziomkiem, który Trollolo śpiewa.
Here comes that boy. Oh shit, what up?
To już ogarniam. Okej, fajnie. <laughs> Świetnie.
It's over nine thousand!
Okej.
We are number one. Now look at this net.
Okay. Robi Rotten. To jest ten ziomek z tego, z Leniuchowa? Taka bajka chyba była. Tak mi się wydaje.
If you wanna be a villain number one.
It'll whiten your grout and get rid of your toughest stains.
Okej.
We are number one. If you wanna be a villain number one.
Okay.
Four strength, four stam leather belt.
Okej, dalej jedziemy. Jeszcze kogoś bym chciał zobaczyć i zaraz przejdziemy właśnie do tej komendy. Ciekaw jestem, czy w komendzie będą inne rzeczy. Dobra, koniec, bo tutaj już znowu jest P P A P, a tak tego, tego starczy, naprawdę, słuchajcie, robimy tak, muszę sobie wziąć oczywiście z Game Moda y, command block, czyli give N Z mine, N Z Gaming, sorry, Minecraft, craft, N Z, jak ty piszesz? Command block, block, ej, jak ja piszę w ogóle, jeden, świetnie, działa, dobrze. Okej, to jeszcze tylko momencik sobie skopiuję komendę. Okej, komenda powinna już chyba być. Czy, czy mogę ją uruchomić tutaj? Tak. Okej. The fuck! No nie!
No i dupa, musiałem rozwalić command blocka. Nie, nie musiałem. To fajnie. To świetnie. Okej, by it's Zender. Click to destroy the, the machine. Nie, nie chcę niszczyć maszyny, ewidentnie. I teraz tak. Teraz y, co ja dzięki temu mam? Nie mam zielonego pojęcia, więc y, przestudiuję sobie, co mogę dzięki temu sobie teraz y, zrobić i <laughs> za moment się zobaczymy. No dobra, słuchajcie, mam już wszystko przygotowane. Przede wszystkim włączmy sobie Game Moda, bo to będzie dość istotne i mam nadzieję, że to będzie wszystko działało tak, jak y, powinno <laughs> działać. Jeżeli dobrze to wszystko zrozumiałem. Tak więc, jeżeli mam już tego całego command blocka, mogę chyba już przystąpić do pokazania wam, co tutaj będzie dodane. Więc zacznijmy od tego, że gdy zejdziemy do kopalni i znajdziemy sobie diamenty, to gdy je wykopiemy, czekajcie, bo nie wiem, o co chodzi, jakieś gówno mi wyskoczyło, jakieś powiadomienie. E, gdy sobie zniszczymy to... O co chodzi? Słyszycie to? Ktoś biegnie. The fuck? O co chodzi? Co mi się załączyło? To, to fajnie. To świetnie, że po prostu sobie to przesłuchałem i nic to nie zmieniło. Czekajcie, włączmy game moda. Czy za każdym razem będzie to samo? Tak. Za każdym razem będzie to samo. Niestety. To nie fajnie. Ja bym chciał to skończyć! Halo! Skończ się, muzyko! Nie chcę... <laughs> Dobra, słuchajcie, może przejdźmy dalej, jeżeli, jeżeli już to musi lecieć. Mamy tak, mamy Dandelion Yellow i mamy skórę. I musimy to wrzucić razem na siebie na ziemię. Kurczak mnie popchnął. Gdy wyrzucimy to wszystko na ziemię, to coś się powinno wydarzyć. Aha. To fajnie. Gdzie ja kuźwa jestem? Ej. Ja tam miałem przygotowane rzeczy i nie widziałem czegoś i nie wiem, co się stało. Wyłączmy tego może. Yy, shadery. Bo wiem, że shadery często kolidują właśnie jakoś niefajnie yy, z komendami. Aczkolwiek gdzie ja zginąłem, bo nie wiem. Gdzie w ogóle... Aha, dobra, tam jest command block, to spoko, to mniej więcej jeszcze chyba powinienem odnaleźć te rzeczy, które mi wypadły. Ale nie fajnie, czemu mnie coś zabiło? Jeszcze Sponge Gear? Dobrze przeczytałem? Będzie SpongeBob? Taki śmieszny? Czy nie? Okej, to są rzeczy. Tylko nikogo tutaj nie widzę w zasadzie. <laughs> Okej. Dobra, zróbmy to jeszcze raz. Znaczy nie mam czego w zasadzie wyrzucić. Możemy wyrzucić te dwa jajka. A to nie tak działało. To czekajcie, jakieś inne jajka to były. Jajko z villagera i chyba gasta. Nie, nie tak. <laughs> Jednak nie tak. A jak to tak działało? Ile jest jajkiem zombiaka?
Nie, też nie, więc ja mam zielonego pojęcia, jak to działa. Być może było to na inną wersję Minecrafta, ale widziałem już teraz, że to nie za bardzo chce mi, chce mi wszystko działać. Okej, dwa żelaza i inksak tworzą Datboya, tylko zobaczcie, że coś jest faktycznie nie tak, bo zamiast pokazywać mi coś ciekawego, zamiast tworzyć nam ludzi, tutaj powinien być Datboy, to jak widzicie, po prostu lata mi tutaj motyka. To jest strasznie dziwne. I nie mogę nic zrobić, to nie jest to, co miało być chyba nawet. I zamiast odtworzyć mi jakąś muzykę, to jej nie odtwarza. Tylko po prostu robią się jakieś dziwne rzeczy, które nie powinny w ogóle tutaj mieć miejsca. Nie wiem, być może coś jest nie tak z command blockiem, chyba że nie na tą wersję Minecrafta po prostu to wrzuciłem. Nie, no dobra, słuchajcie, ewidentnie coś jest nie tak, być może to powinno być na inną wersję Minecrafta, w każdym razie z czego udało mi się wyczytać, są tam bardzo podobne postaci do tych, które mieliśmy w modyfikacji, czyli ten Datboy, mamy tutaj chyba Sponge Geara, dodatkowo mamy tego ziomka, który nam puszcza oko i mówi wow! I w zasadzie to jest tyle chyba, jeżeli chodzi o tą komendę, więc no nic specjalnie go nie dodaję. Większość dodawała faktycznie ta modyfikacja rzeczy, które także mogliśmy otrzymać z tej komendy, więc no mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jak widzicie, Minecraft y, odmówił mi posłuszeństwa, <laughs> więc już więcej nic nie zrobię. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawiajcie łapki w górę, możecie zasubskrybować mój kanał, możecie wbijać na fanpage'a, no i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale. Tak więc siemanko, cześć. Pa, pa.